siedemnastego października w Rzepienniku Strzyżewskim w przysiółku Dąbry jak co roku miała miejsce uroczystość upamiętniająca tragedię oddziału Regina dwa Batalionu Barbara szesnastego Pułku Armii Krajowej, która rozegrała się w październiku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego roku. Uroczystość rozpoczęła się mszą świętą polową na cmentarzu w Dąbrach, po której odczytano apel poległych. Po mszy świętej wszyscy uczestnicy udali się pod pomnik położony nieopodal cmentarza, w miejscu, w którym stała spalona stodoła, gdzie poszczególne delegacje złożyły wiązanki kwiatów, tym samym oddając hołd tragicznie zmarłym partyzantom.
Bardzo chciałem podziękować wszystkim osobom, które brały udział w siedemdziesiątej siódmej rocznicy tych tragicznych wydarzeń w Dąbrach. Dla lokalnej społeczności jest to naprawdę bardzo ważne, aby pamiętać o poległych tutaj partyzantach i czcić ich pamięć.
Siła Polski, siła polskiego patriotyzmu bardzo pięknie przemawiała tutaj dzisiaj w gminie Rzepiennik Strzyżewski, tutaj w tym miejscu. Zebraliśmy się tutaj, aby uczcić tych wszystkich, którzy polegli za naszą wolność, oddali to, co mają najcenniejsze, swoje życie. Powiat tarnowski stara się wspierać właśnie takie uroczystości patriotyczne jak ta, organizując tutaj takie akcje patriotyczne na terenie powiatu tarnowskiego, biorąc udział tutaj w takich uroczystościach patriotycznych, no i zachęcając przede wszystkim młodzież w szkołach, a to aby, aby tutaj wraz z swoimi nauczycielami organizowali tutaj takie uroczystości patriotyczne i brali w nich udział.
szesnastego października przyszli tutaj ze Rzepiennika partyzanci plutonu Regina dwa na kwaterę. No, ponieważ tutaj nie było tak jak teraz, to były parę domy, w sumie wszystko jakoś tak niechętnie się do nich odsuwało, bo bali się, bali się, że Niemcy tutaj przyjdą i pacyfikują. W efekcie tego Kajetan, czyli dowódca batalionu, stwierdził, że bierze, i tak musimy zostać, bo zmęczeni jesteśmy, i, i oni położyli się w stodole. Nad ranem przyjechali komplet Niemców i no, postawili dwa karabiny maszynowe z dwóch stron, żeby nie, żeby nie było możliwości jakiegoś y, przejścia y, tych partyzantów z tej stodoły. No oni rzucili granaty, pociski y, zapalające, stodoła się zapaliła, no tam część wybiegła, no to od razu polegli. Tylko jednemu się udało, y, skałce, y, który w tamtym kierunku poszedł, bo tam było taki zagon ziemniaków i on y, no w stanie tragicznym, bo miał przestrzeloną y, szczękę, no i był świadkiem tego bezpośrednim. Ja tu wielokrotnie przyjeżdżam, bo to jest wspaniałe miejsce i widzę, że zawsze jakaś lampka się pali. To nie jest tak, że dzisiaj tam się palą lampki, bo, bo wypada. Nie, to po prostu młodzież i widzę, że harcerze, harcerze tu też już przychodzą i I zresztą z Pleśnej to już jest tradycja.
No jest to już uroczystość, która wpisała się w kalendarz gminy Rzepiennik Strzyżewski i okolicznych gmin. Także jest to ten przysiłek Dąbry na granicy Ciężkowic, także też duża obecność mieszkańców Ciężkowic, nie tylko Rzepiennika, ale także dziękuję wszystkim pocztom sztandarowym, które przybywają także z Tarnowa i z innych miejscowości.
Obchody siedemdziesiątej siódmej rocznicy akcji Burza zakończyły się koncertem pieśni patriotycznych w szkole podstawowej w Rzepienniku Biskupim.